Siemka. Zanim rozpocznę swoją działalność, nagrywanie motovlogów na YouTubie i wrzucanie ich także na fanpage'a na Facebooku, chciałabym, abyście poznali mnie bliżej, jak też mówi tytuł filmiku. Mówiąc krótko, jestem Kasia. drugiego maja bieżącego roku skończyłam siedemnaście lat, czyli za rok mam osiemnastkę. Obecnie kończę pierwszą klasę technikum o profilu ekonomicznym, na co dzień chodzę do szkoły, a w wolnych chwilach rozwijam swoje zainteresowania do motocykli. Choć od zawsze miałam wiele zainteresowań, to jednak świat motocykli pochłonął mnie najbardziej. Obecnie mam prawo jazdy kategorii A M, czyli tylko na pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. No i obecnie nie posiadam motocykla, dlatego też nie mam motovloga dzisiaj. Planuję jego zakup na osiemnaste urodziny, jednocześnie chciałabym sobie zrobić prawo jazdy na większą pojemność, ale czas okaże, ponieważ motocykl na pewno będzie. Mówiąc dalej, od dziecka, mimo tego, że jestem dziewczyną, interesowałam się samochodami i jednośladami, ogólnie mówiąc motoryzacją. Jednak z wiekiem mi przeszło, ponieważ urodził się mój brat, pozabierał mi moje zabawkowe samochody i motocykle, a ja zaczęłam interesować się muzyką. Muzyka nadal pełni ważną rolę w moim życiu, ponieważ y, śpiewam w zespole i gram na gitarze elektrycznej i akustycznej. Ale nie mówmy tu o muzyce, ponieważ to miał być taki motovlog, powiedzmy, przed pierwszym motovlogiem. Do powrotu do moich dawnych zainteresowań, do pasji, do motoryzacji, do motocykli, samochodów, jednak bardziej do motocykli przekonał mnie mój były kolega, który też jest motomaniakiem, za co mu bardzo dziękuję, mimo że już nie utrzymujemy ze sobą kontaktu, ale to długa historia i całkiem z tym niezwiązana. Dzięki niemu zainteresowałam się dawną pasją i jak na razie tego nie żałuję. Swoją przygodę na moto zaczęłam na skuterze. Kolega rodziców uczył mnie jeździć na swoim skuterze, ponieważ mieliśmy możliwość zdania kategorii A M w szkole, a dokładnie w gimnazjum, yy, chyba w drugiej klasie, o ile dobrze pamiętam. I było to bezpłatne. Chcę kontynuować tą przygodę dalej, jednak nie na skuterze, a na motorowerze lub po zrobieniu prawa jazdy na większą pojemność, na jakimś motocyklu, może sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Co do motovlogów, tak jak mówiłam wcześniej, chciałabym już jakiś nakręcić, ale niestety brak mi motocykla. No i właśnie ten brak mi na to nie pozwala. Motovlogi na pewno będą w dwa tysiące szesnastym roku, po drugiego maja, czyli po mojej osiemnastce, ponieważ na osiemnastkę prawdopodobnie kupuję sobie motocykl. Jak nie na osiemnastkę, to najpóźniej na wakacje w dwa tysiące szesnastym roku.
No i wtedy rozpocznę jakąś działalność w motovlogach, a na razie chciałabym, abyście mnie bliżej poznali. I dlatego właśnie chciałam się Wam najpierw przedstawić. Tak więc do zobaczenia w motovlogach w dwa tysiące szesnastym roku. Za rok jednak trochę czasu minie. Więc trzymajcie się i lewa w górę.